Jawny w kampanii wyborczej. Mariusz Błaszczak użył go w swoim wyborczym spocie. Dokument pochodzi z wojska i dotyczy działań na wypadek wojny. Generałowie nie wierzą w to, co widzą, bo to ujawnienie tajemnicy NATO. Arleta Zalewska.
Nikt, kto jest Polakiem, nie mógł planować oddania bez walki jakiejkolwiek części naszego terytorium.
To pod adresem tego byłego ministra i tego generała.
To jest nieprawda.
Kraju miała być tabliczka.
Mariusz Błaszczak postawił jeden z najcięższych zarzutów.
To jest dokument, który został...
Minister obrony na potrzeby kampanii wyborczej odtajnił dokument dotyczący bezpieczeństwa Polski. To dokument sprzed dwunastu lat o nazwie Planu Życia Sił Zbrojnych R P Samodzielna Operacja Obronna.
Uwaga, uwaga.
Błaszczak w specjalnym spocie nie pokazuje całości planu, wybiera te trzy akapity, z których wyciąga, a potem na kolejnych konferencjach
Rząd Tuska na siedmiu że ujawniliśmy ich plany oddania połowy Polski w ręce wroga.
i w wywiadach na tle wojskowego sprzętu powtarza ten jeden wniosek.
Rząd Tuska w razie wojny był gotowy oddać połowę Polski.
Czy znając całość, można by było takie tezy stawiać?
Nie. Minister kłamie jak pies. I to jest takie kłamstwo, które, jak powiedziałem, ma charakter historyczny.
Nawet z tego kawałka, tego jednego akapitu nie można takiego wniosku wyciągnąć, a z całego dokumentu to można wniosek odwrotny wyciągnąć. Jest zapis, że to jest
Jak mówią nam generałowie, po pierwsze, opublikowany fragment pokazuje jeden z wielu wariantów, które opracowuje każde wojsko, planując obronę swoich granic.
Dziękuję.
Do tego, o czym minister nie wspomina, to piąty, ostatni etap jednego z takich wariantów. Po drugie,
Że nie ma prawa nikt ujawniać dokumentów, które są częścią planu obrony państwa polskiego, który to plan został skorelowany i skoordynowany z planami NATO.
i w końcu po trzecie, dostęp do takich dokumentów do tej pory miała w Polsce bardzo określona grupa osób,
Odbywać się przez dwa tygodnie.
Taki plan użycia, panie redaktorze, to jest wiedzą zespołu kilkunastu osób w skali sił zbrojnych, w skali państwa.
Dziękuję.
które mogły zapoznać się z ich treścią tylko w specjalnych warunkach, a nie w sztabie wyborczym.
Chcę przeprosić moich kolegów ze Sztabu Generalnego, tą wąską grupę, która nawet w Sztabie Generalnym nie była znana, e, która zajmowała się planowaniem operacyjnym, bo nigdy nie myśleliśmy, że te dokumenty wyjdą e, do publicznej e, wiadomości.
Minister Mariusz Błaszczak przekonuje, że ujawnił je w imię, to cytat, prawdy historycznej i nie ma tu znaczenia, że dotyczą one polskiego bezpieczeństwa, są publikowane wybiórczo i to w czasie, gdy za wschodnią granicą trwa prawdziwa wojna.
Też w imię pewnej takiej elementarnej uczciwości należało zdjąć klauzulę niejawności z tych dokumentów, co zrobiliśmy, i pokazać opinii publicznej, że Platforma Obywatelska to potworna obłuda, że to hipokryci, którzy wyraźnie chcieli oddać pół Polski Rosji.
I nigdy w żadnych planach W żadnym scenariuszu tych ćwiczeń nie było takiego zamiaru, aby oddać część Polski bez walki.
A to jeszcze raz były dowódca wojsk lądowych o słowach obecnego ministra obrony narodowej.
I to jest skandal, że ktoś oskarża wojsko, że wojsko chciało oddać wschodnią część Polski.
Minister nie chciał dziś odpowiadać na szczegółowe pytania. Arleta Zalewska.